Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony kłania się Nikoru po no troszkę więcej niż, znaczy około dwutygodniowej przerwie, tak powiedzmy. Bo w ostatni weekend dla Was nic nie nagrywałem, no bo miałem po prostu takie, a nie inne po prostu dziwne historie, że po prostu nie miałem po prostu humoru ani motywacji do nagrywania. Po prostu, no dobra, nie ukrywam, byłem w dołku, okej, no. A więc dlatego nie pozwoliłem nie nagrywać, no bo lepiej nie nagrywać wcale, aniżeli nagrywać do dupy. Dlatego też nagrywam dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam troszkę wolniejszy wieczór. Nadzoru nie ma w domu. Jutro idę do pracy, ale to nie zmienia faktu, że mogę dzisiaj dla Was troszkę straty nadrobić. Zobaczymy, co nam nasza ukochana powie. Skarby dbają o siebie. No i super. No jak zwykle. Pogoda! Witam, zapraszam na prognozę pogody. Jutro będzie słonecznie i spokojnie przez cały dzień. Dobra, tego lepiej nie komentuję. A, w ostatnim odcinku, nie wiem czy pamiętacie, ale w ostatnim odcinku sprawdzaliśmy rolę konia, ponieważ mieliśmy ziemniaczki, więc no, wrzucaliśmy je do konia. Tak podejrzewałem, że do niczego nam się ten koń nie przydaje, bo myślałem, że nie ma żadnych zysków z tego, że wrzucimy uprawy do konia. Jednakże powiem wam, iż później, tak, nie ukrywam, przyznaję się bez bicia, pozwoliłem sobie sprawdzić, jak to dokładnie wygląda w praktyce. No i dostałem informację, że z konia nie da się nic wyciągnąć. Można wrzucić, ale nie da się wyciągnąć. Więc co w związku z tym? W związku z tym plony, które wrzucimy, z teorii powinny się sprzedawać same, jeżeli je wrzucimy do konia. Dzisiaj to sprawdzimy, wrzucając wszystkie ziemniaki do sakwy konia. Nic nie wrzucimy do tego, do tej komórki, tylko wszystko wrzucimy do konia. No, chodź tutaj, nie będę przecież cały czas biegał za tobą. Bo jeżeli tak będzie, no to rzeczywiście nam się koń przyda. Dzisiaj będziemy podważać historię i funkcjonalność konia. A teraz sobie podlejemy roślinki.
Jak widzicie, tam już nam trawa w większości wyrosła, jednakże jeszcze jej nie będę jej ścinał, bo chcę, żeby była wyrównana na poziomie tych, które świeżo zasadziłem. Żeby to, widzicie, ładnie wyglądało, bo patrzcie, no takie kwadraciki zostaną. Dobra, tu możemy skosić, bo tu nie mamy problemów takich, że musimy coś wyrównać. Tutaj mamy ten problem, dlatego też nie będziemy jeszcze tu trawy ścinać. Tutaj by się przydało nową zasadzić i dzisiaj to zrobimy, bo jak już zakupimy trawę, to już nie będziemy później musieli marnować pieniędzy na trawę, więc... A dzisiaj będziemy... Dobra, no może jeszcze dzisiaj nie, bo... Zresztą, czemu ja w ogóle biegam po tym polu? Przecież od tego mam konia. No, dzisiaj już raczej ci, żonko, nic nie kupię, żeby podwyższyć serduszka u ciebie. Dzisiaj będzie typowe czyszczenie pola. Za niedługo powinien się dostawca pojawić. O, właśnie. To wszystko, co sprzedajesz dzisiaj, kosztuje 1730 golda. Jutro zostawię pieniądze w skrzynce. No, czyli koniu, obroniłeś się. Tam, tararam, tam, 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 tam. Obroniłeś się jednak. Ja już myślałem, że jesteś bezużyteczny kompletnie. Oj, żonka mnie zabije, bo już jest noc, a ja jeszcze w domu nie jestem. Poszła sama spać. Wstyd, jak ja dbam o swoją żonkę. O swoją małżonkę, która robi mi w głowie mrzonkę. Dobra. To już wszystko podlaliśmy. Trawa niech sobie rośnie. No idziemy do domu. I na tym się kończy pierwszy dzień. Zaraz przejdziemy do drugiego. Tak, zapisz pamiętnik przed pójściem spać. I oto zaczynamy kolejny dzień. Z żonką nawet już nie mam zamiaru rozmawiać, bo mnie jeszcze obije za to, że wczoraj na noc nie przyszedłem. Pogoda! Witam, zapraszam na prognozę pogody. Jutro będzie słonecznie i spokojnie przez cały dzień. Bardzo mnie to kurwa cieszy. Nie, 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 nie myślcie sobie, nie powiedziałem to słowo na K, powiedziałem kurde. <laughs> Aż No, bo wiem, że nie wypada przeklinać w gameplayach, wiem o tym doskonale. Bo jaką to wykazuje kulturę osobistą o mnie, tak, wiem. Jestem zły, podły i w ogóle, bla, bla, bla. Podlejemy tutaj te. No, ja kosą będę podlewał, no, na pewno. Jedyne, co mnie smuci z tym koniem, to to, że nie możemy go używać poza farmą. Że nie możemy jechać do miasta, nie możemy jechać na wzgórze, tylko możemy się nim poruszać tylko i wyłącznie po farmie. Troszkę jest to, no, smutne. Idziemy po trawę.
To nasiona trawy, rosną bez podlewania, kosztują 500 golda. Chcesz kupić?
Ja kupuj! Dziękuję, dostarczę je do komórki. No i teraz będzie tak powtórka przez chyba, no, 8 razy jeszcze. Więc nie obraźcie się, że tak to wygląda, no ale cóż. Jak sami wiecie z doświadczenia, jak sami o tym widzieliście po ostatniej zimie, trzeba mieć naprawdę ogromne zapasy trawy. Dlatego już wolę zrobić takie pole, polecie trawy i mieć to z głowy. Dobra. Zostało nam 90, nie? Jest 10. dzień wiosny, godzina 9. Dobrze, to idziemy sadzić w takim razie. Chociaż nie, jeszcze najpierw, skoro jesteśmy już po drodze, to pójdziemy po kwiatka dla naszej ukochanej. I tak. Możliwe, że jeszcze dzisiaj dla was w nocy, żebyście mieli taką fajną niespodziewaneczkę. O, wiewióreczka, wiewióreczka! Pokażesz mi jajeczka? Żebyście mieli taką fajną niespodziankę, postaram się jeszcze dzisiaj dla was też, oprócz Harvest Moona, zrobić ostatnią część Heart of Darkness. Jednak to będzie hardcore, żeby Heart of Darkness zrobić w jednej części ostatni epizod, bo jak wiecie, to jest już finałowy epizod, to już jest ostatnia część.
Wow, wielkie dzięki, cudowny zapach. Tak, wiosna jest cudowna.
Bo jak wiecie, właśnie ostatnia część jest hardkorowa i nie wiem, czy będę w stanie ją przejść za jednym zamachem w jednej części. Dlatego nie obraźcie się, jeżeli będzie tak, że jeżeli okaże się, że będę musiał po prostu to porozkładać. Dobrze, trawę mamy. Tak. Ładnie. 3.
4, 5, 6, 7, 8. No i został nam jeden kwadrat z trawy tylko do uzupełnienia tutaj, jak widzicie. Więc nie jest źle. Kury nakarmiłem dzisiaj? Znaczy się kurę jedną. No nakarmiłem, dobrze. No to w takim razie chyba pójdziemy spać, bo która jest godzina? A jeszcze mam trawę! Nie zapomniałem czegoś? No trawy zasadzić! <laughs> A myślałem, że nie mam trawy. No to patrzcie, akurat. Tak? Akurat całą trawę wypełniliśmy, więc już nie będziemy musieli więcej kupować. Myślę, że takie połacie trawy w zupełności wystarczą. Jak na nasze uprawy.
To wszystko, co sprzedajesz dzisiaj, kosztuje 50 golda. Jutro zostawię pieniądze w skrzynce.
Super. No to idziemy spać. Na tym kończymy dzisiejszą część. Znaczy się pierwszą część, o tak. Bo jeszcze będę dla was robił kolejne części w dniu dzisiejszym. I co? No to do zobaczenia w kolejnej części.
Dziękuję ci za twój kłopot, skarbie.
Tak, a ja ci dziękuję za rybkę. No to co? Trzymajcie się ciepło, bo już się noce robią takie jesienne. Jest chyba 11 stopni, o ile dobrze pamiętam, więc robi się już chłodno. Trzymajcie się ciepło. Bye bye.